Gdy mówimy o filmach, niektóre z nich na zawsze zapisują się w pamięci widzów, wyznaczając nowy standard w sztuce filmowej. Przykładem jest dzieło Mel Gibsona, film Pasja, który powstał przy stosunkowo niewielkim budżecie wynoszącym około trzydziestu milionów dolarów. Mimo to, w dwa tysiące czwartym roku okazało się ogromnym sukcesem komercyjnym, przynoszącym ponad sześćset milionów dolarów wpływów na całym świecie. Opowieść o ostatnich dwunastu godzinach życia Jezusa Chrystusa stała się nie tylko jednym z najbardziej dochodowych projektów w historii kina, ale również jednym z najbardziej kontrowersyjnych. Dziś sześćdziesięcioletni Mel Gibson pracuje nad kontynuacją zatytułowaną The Resurrection of the Christ. Ta produkcja zapowiada się jako najbardziej kosztowna w jego karierze. Warto zauważyć, że powstanie dwóch filmów, które będą zarazem kontynuacją i zwieńczeniem trylogii, nad którą twórca pracował przez ponad dwie dekady. Jak informuje serwis World of Reel, oba nowe obrazy mają mieć wyższy budżet niż pierwotna Pasja. Szacuje się, że ich koszty wyniosą od stu do dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów, co stanowi znaczny wzrost w porównaniu do wcześniejszych kwot. Jeśli te informacje się potwierdzą, Gibson pobije swój własny rekord budżetowy. Film ten zostanie sfinansowany dzięki Gibsonowi oraz niezależnym inwestorom. W przeciwieństwie do pierwszej odsłony, nowa produkcja ma skoncentrować się na rozmachu i szerokim wykorzystaniu efektów specjalnych. Podczas realizacji Pasji filmowcy korzystali z naturalnych lokalizacji, takich jak Matera czy Kraków, ale tym razem planują stworzyć sceny ukazujące starcia aniołów z demonami oraz wizję zstąpienia Jezusa do piekła, którą sam Gibson określił jako ambitna jazda na kwasie. Zmiany objęły również obsadę. W roli Jezusa zobaczymy Fina Jaakko Ohtonena, a Marię Magdalenę zagra Marielę Garrigę, zastępując Monikę Bellucci. W tej produkcji pojawi się także polski akcent, ponieważ postać Matki Jezusa wcieli się Kasia Smutniak. Oba filmy trafią do kin w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym z odstępem czterdziestu dni. Pierwszy film zostanie zaprezentowany widzom w Wielki Piątek, dwudziestego szóstego marca, natomiast druga odsłona zadebiutuje na dużym ekranie szóstego maja. Czy przyszłość przyniesie nam kolejne zaskakujące produkcje tego reżysera? Jakie tematy warto podjąć w związku z nadchodzącymi filmami? Czekamy na Wasze opinie i sugestie, które można zgłaszać przy pomocy czerwonego telefonu Radia Z. Zachęcamy do śledzenia nowinek i odkrywania, co jeszcze filmowy świat ma nam do zaoferowania.